Indywidualne Mistrzostwa Europy w szachach właśnie się rozpoczęły. Na tak dużej imprezie nas oczywiście nie mogło zabraknąć. Tym razem Marcin odpoczywa po trudach turnieju w Cannes, więc wspólnie pomyśleliśmy, że tym razem ja będę się z wami dzielił przemyśleniami z moich partii. Oczywiście, jeżeli warunki tylko na to pozwolą, bo wiadomo, jak to jest na wyjeździe. Jestem już tutaj po pierwszej rundzie, którą udało się wygrać, no i większość Polaków też zdołała pokonać niżej notowanych rywali. No i chciałem dzisiaj właśnie już pokazać Wam pierwszą swoją partię, która wcale nie była łatwa i naprawdę miałem duże trudności, żeby doprowadzić w ogóle do jakiejś pozycji, która była dla mnie przyzwoita, no a potem udało się nawet jeszcze z tego coś więcej ugrać. Okay. Moim przeciwnikiem no, był zawodnik tutaj, możecie sobie przeczytać, bo ja się nie będę tutaj, nie będę się tego podejmował, ale to był zawodnik gospodarzy. I już przed rundą widziałem, że no, miał nawet ranking kiedyś 2460, więc naprawdę dosyć wysoko i oczekiwałem wcale niełatwego pojedynku, no i właśnie się tak to potoczyło. Mój przeciwnik rozpoczął E4, ja zdecydowałem się tutaj na wejście w swój główny debiut, czyli wariant Najdorfa obrony sycylijskiej. No i mieliśmy skoczek B4, skoczek F6, skoczek C3, A6, wyjściowa pozycja i wieża G1. No ostatnio bardzo popularny wariant i też widziałem, że już to otwarcie mój przeciwnik wcześniej stosował, więc byłem co nieco na to przygotowany. Zagrałem tutaj B5, A4, B4 to podejrzewamy, to jedna z głównych też linii, jeżeli chodzi o ten debiut. No i teraz można próbować pokusić się o tego pionka na E4, ale komplikacje wtedy są nie z tej ziemi, więc uznałem, że na pierwszą rundę troszkę tutaj trzeba podejść do sprawy spokojniej i zbiłem na D5, E bije D, goniec na B7 i w tym momencie skoczek B3. Dosyć szybko przeciwnik zagrał, podejrzewam, że też już tutaj był poza znajomością jakichś tutaj teoretycznych wariantów. I powstała taka dosyć szybko niestandardowa pozycja, w której obie strony będą miały spore trudności z wyprowadzaniem figur. Zagrałem skoczek D7, no zdecydowanie najsilniejsze posunięcie i najbardziej naturalne przy okazji. Planowałem tutaj przestawić swojego skoczka na F6 i dalej myślałem, że ustawię coś w tym stylu, czyli G6, gońca na G7, krótka roszada i potem gra po linii C dałaby mi całkiem przyjemną pozycję. No ale mój przeciwnik tutaj było widać, że właśnie orientuje się całkiem dobrze w tej strukturze, bo zagrał ruch, którego ja w ogóle nie brałem pod uwagę jakoś za bardzo i przez następne kilka posunięć naprawdę zaskakiwał mnie cały czas i nie były to wcale złe pomysły. No zagrał G4, no ruch po chwili zrozumiałem, że naprawdę jest bardzo silny, pomimo tego, że jeszcze jak na razie nie mam tutaj skoczka, więc wydaje się, że po co w ogóle tego piona tutaj pchać. Ale idea jest prosta. No, białe chcą przygotować po prostu obronę tutaj piona na D5 ruchem goniec na G2. No i dodatkowo, jeżeli zagram właśnie skoczkiem sobie na F6, no może tutaj będę wam trochę bardziej pokazywał to. Białe bronią piona ruchem goniec G2 i teraz ruch G5 będzie bardzo, bardzo nieprzyjemny dla mnie, bo mój skoczek po prostu nie ma gdzie dalej tutaj pójść. Więc no troszkę mnie to wybiło tutaj z tych moich zamierzeń. Trzeba było kontynuować tutaj ruchem G6 zdecydowanie, czyli moja pierwsza tutaj myśl w zasadzie, tylko trochę się przestraszyłem czegoś takiego, że mi zagra goniec na D4, teraz te gońce się tutaj wymieniają, długa roszada i źle tę pozycję oceniłem, bo myślałem, że tutaj białe mają naprawdę niezłe szanse na atak, ale no jak już sprawdziłem potem też to z komputerem, no to okazuje się, że moje szanse tutaj z atakiem na te słabe piony gdzieś na A4 i D5 wcale nie są gorsze. Więc trzeba było się w to pakować. A zamiast tego, no wymyśliłem coś innego i zagrałem tutaj hetman C7, no ruch też dosyć rozsądny, no ale odpowiedź przeciwnika no znowu mnie kompletnie zaskoczyła i była naprawdę bardzo, bardzo dobra. Hetman C7, o co chodzi? No też wyprowadzam figurę i szykuję się do ataku na piona C2 i to był mój taki zamysł, żeby poza tym pionem na D5 może spróbować odciągnąć jakoś gońca białych do obrony piona C2 i dopiero wtedy przerzucić się z powrotem do ataku na drugą słabość przeciwnika. No ale no, ruch wieża G3 przyszedł z nie wiadomo skąd dla mnie i nagle okazało się, że teraz po wieża C8, które planowałem, białe mają przygotowaną bardzo silną odpowiedź C4. I teraz ta wieża tutaj po trzeciej linii pomaga w obronie piona C i w razie tutaj wymiany no to będę naprawdę w dużych tutaj opałach, bo wszystkie figurki będą naciskały na skrzydle hetmańskim, a mój król no wcale też nie jest jakiś bliski tego, żeby schować się bezpiecznie tutaj gdzieś na G8. Więc znowu tutaj musiałem kolejnych kilkanaście minut poświęcić, żeby zastanowić się, co ja z tym fantem mam zrobić. No i wpadłem na taki pomysł, żeby zagrać skoczek F6, atakując piona D5 znowu, goniec na G2, no i teraz G6. No, wydawało mi się, że przynajmniej To, co osiągam w ten sposób, no to teraz jak białe idą w ruch G5, no to grając skoczek H5, no zyskuję tempo na tej wieży na G3, więc no przynajmniej jakieś takie drobne uzasadnienie tego, co tutaj teraz zrobiłem. No, wieża G4, no, tym razem to mój pionek jest pod atakiem, więc no, zagrałem ruch A5. No i teraz bardzo silne znowu przestawienie, no, naprawdę do pewnego momentu no, białe grały tutaj zupełnie jak pierwsza linia Stockfisha. Goniec na F1. Widziałem ten ruch, co prawda, i jest to jedyna chyba opcja, która może mi zagrozić. Białe przerzucają gońca teraz na osłabione pole B5 i nie pozwalają mi po prostu na zrobienie roszady dzięki temu, bo ja też niespecjalnie mam jak to zatrzymać. No, granie goniec na A6 byłoby niezbyt silne, no bo ten goniec mój jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o obronę tych słabych białych pól, czyli no teraz po tej wymianie nastąpiłoby najprawdopodobniej jakieś hetman D3, potem skoczek na D4 i pole, i tutaj C6 i pole B5 jest niemożliwe do obrony. Tak więc no zamiast tego zdecydowałem się na zagranie goniec G7, goniec B5, szach, król F8. No i teraz co się wydarzyło? No, ja zrobić roszady nie mogę i nie jest to może największym minusem to nie jest to, że mój król nie będzie bezpieczny, bo on na F8 też stoi całkiem przyzwoicie, tylko nie mogę wyciągnąć wieży z H8. I podobna sytuacja z kolei jest też u białych, bo zobaczcie, że ten mój goniec na G7 naciska na piona B2 i przez to białe figury też mają trudności z włączeniem się do walki. Nastąpiło wieża na C4, hetman D8 i goniec na C6. No, białe zmuszają mnie teraz tutaj do wymiany tych białopolowych gońców, czyli to, co przed momentem jeszcze mówiliśmy, że nie chcemy tego na pewno robić, grając goniec na A6. No ale no nie ma teraz już za dużego wyboru. Unikanie tej wymiany nie byłoby wcale lepsze, więc dlatego goniec bije na C6. No i uznałem, że trzeba zakomplikować sprawę i wybrałem najbardziej tutaj forsowną kontynuację, jaką tylko się da, czyli hetman C7 z atakiem na tego piona i teraz moim planem było przestawienie tutaj E6, D5 z następnym jakiś może wieża A6, czy też ten hetman tutaj się otwiera i byłem nawet dobrej myśli, szczerze mówiąc, pomimo tego, że pozycja obiektywnie jest tutaj bardzo dobra dla białych, to widziałem swoje szanse. No, nastąpiło hetman D5 i tutaj nawet dostałem propozycję remisu, no ale w pierwszej rundzie wiadomo, że ten remis mnie nie satysfakcjonuje, więc bardzo szybko z tej propozycji nie skorzystałem, tak odrzuciłem.
remis i zagrałem zamiast tego ruch E6. No i teraz zaczyna się cała zabawa. Nastąpiło hetman B5, no bardzo dobry ruch, żeby przygotować tutaj wtargnięcie hetmana na B7. I tym razem właśnie, jeżeli byśmy próbowali grać D5 zgodnie z planem, no to białe wcale nie będą nam odpowiadać tutaj odejściem wieży, co by było dla nas bardzo korzystne, tylko hetman na B7 z kontratakiem i na hetmana, i tutaj na wieżę na 8. I pozycja robi się bardzo niedobra dla czarnych strasznie szybko, no bo teraz no, po wymianie hetmanów no, lecą mi te piony tutaj na A5 i na B4. Król cały czas jeszcze zostaje na F8, przez to wieża nie może się włączyć do gry. I no, w zasadzie nie jest tutaj to zupełnie grywalne dla czarnych, więc zamiast tego wymyśliłem ruch król E7, żeby podłączyć tą moją wieżę tutaj na C8 za chwilę do obrony. No ale no, z tym też jest pewien problem i zaraz, zaraz wam pokażę, co tutaj komputer pokazuje, bo to no, nie mogłem uwierzyć po prostu. Wieża HC8, bronię hetmana. I teraz no, bardzo ludzki, naturalny ruch został zagrany przez mojego przeciwnika i ja też tego posunięcia obawiałem się przy szachownicy i był to ruch goniec na E3. I motyw polega tym razem na tym, że białe szykują się teraz do zagrania goniec na B6. I jest to bardzo silna groźba z uwagi na to, że moje wieże teraz stoją strasznie niefortunnie. I w przypadku na przykład bicia na B2, no, goniec na B6 zmusiłoby mnie do wzięcia tutaj na B7. No i teraz okazuje się, że obie moje wieże są pod atakiem piona. Zbić na C4 nie mogę, no bo tutaj nie dość, że tracę wieżę, to jeszcze pojawi się nowy hetman. I no w zasadzie muszę się poddać, więc no, taka opcja nie wchodziła tutaj w grę. I dlatego zagrałem tutaj ruch D5 z atakiem na wieżę. I za moment do tego miejsca jeszcze wrócimy i pokażę wam, co się wydarzyło dalej w partii. Ale najpierw no, ruch komputerowy, którego w ogóle nie brałem pod uwagę. I nastąpiło tutaj skoczek bije na A5 w tej mojej analizie. I teraz co się dzieje? No, odbijam po prostu figurę za darmo. Także no, ja w tym momencie bym skończył jakikolwiek wariant, jeżeli chodzi o liczenie tego przy szachownicy. No ale komputer jest bezlitosny i on zwyczajnie tutaj pokazuje, że można sobie grać teraz goniec na E3. No znowu z tą samą ideą zagrania goniec na B6 i niespecjalnie jest jak się przed tym obronić. No bo powrót wieży na 8 nie rozwiązuje w ogóle problemu. No jedyne, co można próbować robić dalej, to jest wieża na E5, związując tego gońca na chwilę, ale wtedy no, drugi pion dołącza do ataku i nie ma jak ich zatrzymać. No, ten pionek A maszeruje prosto do pola przemiany. Pozycja jest kompletnie wygrana dla białych, no ale no, idea naprawdę nieludzka, wydaje mi się, że strasznie trudna do znalezienia. Więc nie dziwię się, że mój przeciwnik też na to nie poszedł i zamiast tego zagrał goniec na E3, D5, wieża na C5 i to był pierwszy taki poważniejszy błąd ze strony mojego tutaj oponenta, bo zamiast tego, no tę możliwość akurat nawet rozważałem, wydawało mi się, że nie jest aż tak źle, że mogę przynajmniej sprawić, że pozycja będzie dosyć skomplikowana, ale no miał bardzo fajny ruch tutaj zrobienie długiej roszady. I okazuje się, że teraz jeżeli ja zbiję na C4, no to białe mają wieża D7, zdobywają mojego hetmana i dalej ten pionek też na siódmej linii się utrzymuje, więc pozycja jest w zasadzie wygrana dla białych. Jeżeli spróbowałbym zbić na B7 z kolei, no to wtedy C bije B, D bije C, no i teraz znowu te moje wieże stoją no, tragicznie, obie są pod atakiem i dzięki temu białe nawet nie muszą śpieszyć się ze zbieraniem materiału z powrotem, tylko mogą pozbijać moje piony w pierwszej kolejności i dopiero potem tą wieżę, jak już któraś odejdzie spod ataku, skasować, tak, i no moje piony też będą ciągle strasznie słabe, więc pozycja byłaby tutaj naprawdę niedobra. I zamiast tego ja planowałem tutaj po długiej roszadzie grać król na E8, ale no to też nie rozwiązuje moich problemów, no bo białe tym razem obroniły piona na B2, co znacząco wpływa tutaj na ocenę pozycji w porównaniu do tego, co się wydarzyło w partii. Bo w partii białe zagrały wieża C5 najpierw, no i teraz już mogę zbić dzięki temu, że nie ma tego ruchu goniec na B6, więc wieża na B1. No tutaj trzeba było uważać, żeby nie wpaść w pułapkę, bo jakbym nieopatrznie zagrał tutaj goniec na C3 z szachem, chcąc zyskać tempo, no to teraz wieża bije na C3, B bije C, no i goniec na B6. No ta sama sztuczka, którą już widzieliśmy wcześniej, więc no byłem akurat tutaj na to wyczulony i dosyć szybko zagrałem goniec na E5. Tutaj znowu białe zagrały kolejny silny ruch, wieża bije na A5, no zebrały pionka, tutaj już co prawda nic nadzwyczajnego, ale ważne było, żeby zbić właśnie wieżą, a nie skoczkiem, żeby po raz kolejny ponowić groźbę gońca na B6, wieża na B8 i teraz trochę białe przekombinowały, bo zagrały wieża A7. Zamiast zwyczajnie zbić tutaj na C7 i potem utrzymać sobie piona ruchem wieża na A6, cały czas z bardzo przyjemną dla nich pozycją, bo pion na B4 byłby strasznie słaby.
No to one postanowiły tutaj w kombinacyjny sposób rozwiązać sytuację, no ale to było dla mnie bardzo korzystne. No, mogę teraz zbić na B7, wieża bije na B7 i podciągam króla do centrum. No, tym razem udaje mi się w końcu tego piona z C6 wolnego zabrać, co no, ułatwia moje życie bardzo mocno. Wieża bije C7, trzeba zbić tego hetmana z powrotem, wieża bije na C7, goniec C5, no, następuje wymiana, co prawda pionów, ale no teraz ja mam bardzo fajną strukturę, gdzie brakuje jakiejkolwiek słabości. U białych sytuacja wygląda zupełnie odwrotnie, no, każdy pion jest od siebie oddzielony, więc mogę atakować je wszystkie niemalże. Od razu z tej opcji skorzystałem, grając wieża A7, A5 i no czas przyszedł, żeby podłączyć mojego skoczka do gry, bo na tym polu H5 gdzieś trochę był odłączony od głównego centrum wydarzeń. No, chociaż jak znowu popatrzymy tutaj na ocenę komputera, to on tutaj nie boi się niczego i zbiera sobie zwyczajnie pionka na H2. No ja tutaj grając już na kilku ostatnich minutach nie byłem gotowy na takie ryzyko, żeby jeszcze mojego gońca gdzieś tam na pomarnego pionka H2 wysyłać. Więc zamiast tego uznałem, że trzeba robić tutaj naturalne ruchy. Skoczek G7, goniec na C5, wieża A8, król E2, skoczek na F5. Podciągamy figurki, no, walczymy teraz o pole D4, król D3, skoczek na D6. Pozycja mniej więcej tutaj jeszcze była około równości, chociaż czułem, że już tutaj powoli przechwytuję inicjatywę i czułem szansę na wygranie tej partii. I w tym momencie wydaje mi się, że był taki no, kluczowy błąd, który doprowadził do porażki, bo tu była ostatnia szansa, żeby uprościć trochę materiał ze strony białych, zbić na D6 i zagrać C4, czyli pozbywają się wtedy tej słabości piona C, utrzymują jeszcze przez jakiś czas na pewno pionka na A5 i wcale nie jest tak łatwo mi go zdobyć. A nawet jeżeli to zrobię, no to pozycja się na tyle uprościła, że białe na pewno miałyby niezłe szanse na utrzymanie tutaj remisu. No a zamiast tego, co zagrały białe? Białe zagrały goniec na 3, czyli bardzo pasywny ruch, pozwalając mi na przerzut skoczka na C4. No i teraz już moje figury są skoordynowane w sposób idealny. No i dalej teraz już no, ostatnie ruchy przed kontrolą i to mi trochę pomogło w odniesieniu zwycięstwa w tej partii, bo mój przeciwnik zamiast tutaj już grzecznie zagrać jakiś ruch w stylu wieża na A1 i bronić tego piona, po raz kolejny starając się uprościć pozycję ile się tylko da, no to ruszył na taką wątpliwą aktywność, gdzie nic tak naprawdę się nie mogło wydarzyć. No, skoczek D4, król na D7, wieża B7, wypad. No aktywny jest, co prawda groźba, skoczek B5, no ale ja zbierając piona mogę tę wieżę natychmiastowo z siódmej linii wygonić i No, nie ma żadnego ataku ze strony białych, wręcz to za chwilę wracając skoczkiem na A4 i dołączając moją wieżę na A3, to ja ten atak będę tutaj tworzył i w tym momencie białe uznały się za pokonane. Także no, partia wcale niełatwa, jak widzieliście, nawet przeszedłem tutaj przez bardzo wątpliwą w pewnym momencie pozycję, ale jak to często na turniejach bywa, pierwsza runda, najważniejsze, żeby tylko jakkolwiek przetrwać, wygrać ją i mam nadzieję, że teraz już będzie trochę prościej. A następna partia już dzisiaj o 15:00. Zapraszam do kibicowania, do oglądania partii, bo też w serwisie Chess24 będzie tutaj dostępna transmisja, więc można śledzić na żywo i próbować odgadywać może ruchy. Zawsze to potem można sobie będzie jakoś skonsultować z tym, co ja wam potem powiem, co myślałem o danej pozycji. O, i do zobaczenia w takim razie w następnej analizie.